Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja tutaj testowałem sobie, co dzisiaj zagramy. I zagramy sobie The Host Challenge. Chciałem zobaczyć, jaki to jest challenge. Widzę, że to jest związane z pająkami. Znaczy z muszkami, które będą się respić, kiedy yy, mamy szansę na wystrzelenie pocisku, który yy, ten może pojawić muszki, a jak dostaniemy obrażenia, to yy, powstaną pająki. Trudny to challenge zbytnio raczej nie będzie i dostajemy jeszcze tika, czyli zmniejszenie H P bossów. Eternal Heart przyda się. A wejdźmy sobie do Curse Roomu. Health up i Tears up. O! Nie spodziewałem się takiej uprzejmości od gry. Oczywiście nie mamy Treasure Roomów, bo to jest challenge. Przynajmniej tak mi się wydaje. I przejdźmy się do walki z bossem już chyba, no bo gdzie indziej. Pousuwałem trochę modów i dodałem też nowe. No bo tam miałem parę modów, których nie, nie używałem, to je usunąłem po prostu. Już nie mam ich na Steamie. A jeśli byście mieli kupować Isaaca, to nie kupujcie na Epiku, bo to praktycznie sens gry praktycznie jest odcięty, bo tak naprawdę to tą grę się gra dla achievementów, a na Epiku nie można mieć achievementów. Nie mogę mieć trinketów. Mhm. Gdzie może być Secret Room? Tu nie może być. No, nie ma treasure roomów, bo to jest challenge. Kluczyk. Hmm. Skoro tu być nie może, może być tu? Teoretycznie? Teoretycznie może być tu. Nie ma. Przejdźmy się do sklepu. Może będzie bomba? Jest, ale droga. To już bardziej się Soul Hearta opłaca kupić. No, pójdźmy sobie na walkę z bossem. I te. Nie pamiętam ich nazwy. <laughs> A dosłownie Gerglingi. O. Dlatego nie kupowałem Soul Hearta, teraz on już stracił. A, nie potrzeba. To są te łatwiejsze bossy, bo są takie ciemne, więc więc mają mniej H P. I dają te. Tylko bomby dają, a nie dają tylko szlamu. Kupię sobie Soul Hearta. Pójdę po Eternal Hearta. I idziemy na kolejne piętro.
Powiem wam, że y, moja mama chciała mnie zapisać na kursy językowe. No, z angielskiego, bo tak problemów nie mam z komunikacją, ale jakoś świetnie tego języka nie umiem. No i tak powiedział, że to był native, więc rozmawiałem z native'em, pierwszy raz chyba w życiu. I powiedział, że no już wie, jaki ma poziom, ale to z tego powodu, że nie, nie jestem, nie mam jakiejś większej komunikacji, bo ja tak po angielsku no to bardzo rzadko, ja nikogo, to jest małe miasto, tutaj żadnych jakichś obcokrajowców nie ma w moim mieście. No to tak z angielskim, no to nie mam jak go używać, nie? No to cały czas z polskiego korzystam. Nie wiem po co idę, a pójdę poszukać sobie bomby, żeby kamień z X-em otworzyć. No. I na przykład mi się zdarzały takie problemy, które absolutnie bym ich... No powiem wam, że na teście raczej bym ich nie popełnił, nie? Bo dosłownie zapominałem o drugiej, trzeciej formie. No a to są takie podstawowe błędy, nie? Ja super dobry z angielskiego jestem, ale znam te formy, nie? Tylko po prostu <laughs> nie, nie umiem z nich korzystać, jakby to brzmiało, nie? Więc polska szkoła tak naprawdę no, nie uczy języka, tylko uczy, jak napisać na teście. No. Przykre to jest. Chociaż niektórzy nauczyciele oczywiście chcą nas nauczyć. Ale to nie zmienia faktu, że jak się nie posłuży, nie, nie, będę, nie będziemy z niego korzystać, nie będziemy rozmawiać, to nic z tego nie będzie. Nawet powiedział ten pan, że on jest w stu procentach pewny, że jakby mi dał test, to bym wszystko napisał bardzo dobrze. Ale jak musiałem porozmawiać, to już jest ciężko. No bo jest. Nie będę się sprzeczał. Eee, nic tu nie ma, niestety, żadnej bomby. Niestety. A jeszcze mamy Devil Room, no ale Devil Roomu pójdziemy w, na tym podejściu, bo yy, bo to jest challenge, więc nie będzie jakoś zbytnio długie to podejście. A chciałem wreszcie odblokować jakieś nowe itemy. A na challenge'ach najłatwiej jest odblokować jakieś itemy. Więc robimy challenge. To jest jeden chyba z łatwiejszych bossów do wyuczenia patternu. Bo dosłownie on nas tylko goni. Jezus Maria, ale mnie zatkało gardło. Ała. O, Tears Up, okej. Ale Devil Room.
Do miniaturki może dam. Okej, nie opłaca. Serio za Soul Hearty? Szczerze mówiąc, nie brałbym tych itemów. Jakbym wiedział, jakie są. No ale jak już wziąłem. Nie są... Serio, drugi raz Curse of the Blind? Z rzędu? Wow, dzięki gro. Więc właśnie nawiążę do tego, co mówiłem wczoraj. Bez praktyki w domu, jak będziecie uczyć się czegokolwiek. Fajny to jest trinket, możecie sobie przeczytać. Yy, bez praktyki w domu, jeśli chcecie się czegokolwiek nauczyć, bardzo musicie być naprawdę chyba geniuszami, nie? Powtarzanie jest chyba najważniejsze. Tak sądzę. Tylko że polska szkoła niestety tego nie rozumie. Razem z pewnymi osobami w rządzie. W ogóle oglądam sobie niektóre postulaty polityczne dotyczące uczniów, zobaczyć, czy coś się zmienia, cokolwiek. Zamiast zmieniać, jak wygląda edukacja, to oni chcą dołożyć godzinę angielskiego. Nie będę już mówił, która partia, ale jak ja to zobaczyłem, to mi się śmiać zachciało. Ech, nie rozumieją tego. Nie pamiętał W, jak cielęciem był. Takie to jest podejście, mi się wydaje. Trudno. Uczniom nie będzie lepiej w tym kraju. Ale już mało depresyjnie idziemy na kolejną walkę z bossem. No i... O, to jest też prosty bossik. Tylko czy ja mogę dostać jakąś bombę, bo kamień z X-em bym wysadził. Poczekajcie, ja się napiję wody. I jak wam minęła ta sekunda? U mnie minęło trochę czasu. Dobra, zabijamy sobie tego prostego bossika. A właściwie go wypłaczemy. Co tu dostaliśmy? Speed i shot speed up. Fajnie, że nam kamień z X-em rozwaliło. Idziemy na kolejne piętro. Do sklepu nie ma co iść, bo nie mamy pieniędzy i tak. Fajnie, jakby tu gdzieś obok był secret room. Bo byśmy się dostali do walki do boss challenge roomu. Trinketów nie mogę używać żadnego, bo mam tika. Jest duże prawdopodobieństwo, że właśnie tam jest. Ale wreszcie mamy klątwę Curse of the Blind i czy ja mogę dostać jakieś bomby?
To jest challenge, w którym nie mam bomb? Bo tak się zapowiada. No dosłownie, jak bomb nie było w tym podejściu. Pójdziemy sobie do sklepu, bo już mamy pieniądze. I sprawdzimy, co w nim będzie. Liczę na jakiś Black Candle. Ale nawet z Soul Hearta bym się też ucieszył. Bym był ukontentowany. To jest w sumie jeden z trudniejszych pokojów. Jak się nie ma latania, ale jak się ma to Spooky for me, to to nie jest taki trudny, trudny ten, trudny pokój, bo one uciekają, bo są przestraszone. No ale dosłownie czuję się, jakby nie było w tym podejściu bomb. Nie wiem, czy jakaś była w ogóle. A, a się wbiłem w ten pocisk. I fajnie, że dostaliśmy... O, dzięki za bombę. A jeszcze jedna by się przydała. To zostawię. Fajnie, że dostaliśmy grida w pierwszym sklepie, do jakiego poszedłem. Dzięki, gro. O, oj, to, to Spooky for me właśnie to zrobiło, że chłop się odsunął. Fajny jest ten item. No, z tej strony nie może być Secret Roomu. Właśnie pewnie jest obok Boss Challenge Roomu. Ale jak jest jeszcze jedna bomba, to już się przejdę. Zobaczymy, co jest w Boss Challenge Roomie. No, jak mówiłem, jest Secret Room. Serio mogę to wypchać? Wow. No dobra. Idziemy sobie. Nie mogę teraz wyjść, bo się zasypię. Żaden czapa? Nie, no nie ma co. Ha. No wyjdę i zobaczcie. Powinien się zasypać. No, zasypiał się. Ale stworzyłem karty D przez przypadek, to to jest... <laughs> A jakby to było jeszcze Empress, to bym zawalczył już i wykorzystał tą kartę. A Dead to zadało obrażenia i... i po karcie, nie? Fajnie, grosze mi dajesz coiny, jak już ich nie potrzebuję, bo grid już był. Lepiej, niestety. No i tu by się karta D w sumie przydała. Ten boss jest w sumie troszeczkę irytujący. Trudny nie jest. O, uwierzcie mi, że im dłużej gracie tę grę, tym mniej bossów jest trudnych. No i ja się właśnie wbiłem, jak powiedziałem te słowa, ale bardzo rzadko się zdaje taki boss, który byłby jakiś, jakoś źle zbalansowany czy coś.
Wezmę. Jest w stanie dużo nam zwrócić. Były tu jakieś czerwone serduszka? Nie. A liczę na ciebie, Darkbamie, że mi zwrócisz się. To z nadwyżką. Nie zawiedź mnie. Ale ty to... O Jezus, ale się przestraszyłem tego typa. To są takie... Te kubki są bardzo proste, ale są... <laughs> Jak zaszarżują, no to jest problem. Problem. Mówiłem, że nie mam R, w poprzednim, nie, że umiem, że nie mam problemów z R w poprzednim odcinku, nie? A już chyba wykombinowałem, co zrobimy z serią Minecraftową. Będą chyba dwa odcinki w ty-, w, na dzień. Tak mi się wydaje. Ale zobaczymy jeszcze, bo na razie troszeczkę mi się w Minecrafta odechciało grać. Już. Isaac jest taki, nie jest obowiązujący. Powinieneś wypłacić mi teraz?
Justice.
O, i wypłacił, chociaż nie w ten sposób, jaki chciałem, ale wypłacił. Bo wypłacił kartę, ale z tej karty wydropiło o Soul Heart i dyszkę. To też jest w ogóle rzadkie. Jeszcze jakby wy-, wydropił złoty klucz i złota bomba, to by było chyba naj-, najrzadsze, co mogłoby wydropić, jak mi się wydaje. Ciekawe, jak, jaka jest szansa na taki... O, weź to serce. Dropiesz? Nie. Potrzebuję półtorej serca, żeby coś wydropić. Ja nie będę szedł do tej bomby. Ja nie ufam. Z tych może się szkielet, o właśnie, pojawić, więc ja tak ostrożnie. Ale powiem wam, że dopóki nie dostaniemy pierwszego damage upa, to gra jest trudna, ale po nim już tak łatwiej jest, bo to jest praktycznie połowa naszych obrażeń pierwszy damage up. W sensie, w sensie o połowę więcej, nie? Więc bardzo, bardzo się przydaje. Ten jeden damage upa potrafi bardzo dużo zmienić. Bo potem to już tak bardziej tearsy się liczą, ale na początku bardziej ten jeden damage up sporo roboty robi.
A, wiem, co miałem jeszcze powiedzieć. Oglądałem pierwszy odcinek dzisiaj z Ahsoki. I w sumie powiem wam, chodź tu, bo mi dasz za kamieniem. Dobra, dziękuję. Yy, że mi się bardzo podobał. Jest bardzo ciekawy. Ja, czy ja jestem jakimś... Czy ja bardzo lubię Star Warsy? Lubię Star Warsy, powiem wam, bardzo mi się podobają. Ale nie mam tak, że znam wszystkie komiksy, wszystkie seriale. Chciałbym je obejrzeć, no ale czasu nie ma. Jak teraz sobie znalazłem do oglądania trzystuodcinkową serię z GregTecha New Horizons, <laughs> to, to tak czasu może braknąć. Yy, więc właśnie teraz oglądam, ale na Ahsokę taki jeden odcinek dziennie to godziny. Poza tym to jest co tydzień będzie jeden odcinek wychodził, więc raz są dwa już. To mi się fajnie oglądało. I czy potrzebowałem znać wszystko, co, wszystkie jakieś części? No wydaje mi się, że nie. Podobał mi się ten serial, znaczy ten jeden odcinek. Zobaczymy, jak będzie dalej. Ciekawy był, ciekawy. Nie będę tu żadnych spoilerów jakichś dawał, bo nawet w sumie troszeczkę nie jestem w stanie wyjaśnić, co się dzieje. Tak, <laughs> czy troszeczkę wiem, co się dzieje, ale to jest taki typowy MacGuffin, no, jak Star Warsy. Jeśli znacie Star Warsy, to się wam raczej spodoba. Opłaca się tu otworzyć, bo może dropnąć coin. Nie, nie pamiętam, czy to była dobra piguła. Dobra, ryzyk fizyk.
Friends till the end.
Friends till, till the end to nawet spoko jest. A powiem wam, że z Isaaciem to jest jak z Dark Soulsami. Nauczysz się patternów i już ci łatwiej idzie. Coraz przyjemniej się. Nie grałem jeszcze w Dark Soulsy. Mam ochotę. Tylko nie mam, nie jestem pieniężny. <laughs> Nie mam tyle pie-, pieniążków. O, od razu bym zagrał w Elder, Elden Ringa. Bo skoro jest najlepszy, no to czemu miałbym w niego nie grać? O. No idziemy na ostatnie piętro i odblokujemy T E C zero pięć, czyli będzie miał szansę na wystrzelenie laseru. Lasera. Laseru. Nie ma takiego słowa jak laseru. Tu mnie nic nie może trafić, więc postójmy sobie, poszalajmy. Szkoda, że one nie zadają obrażeń między sobą. Chociaż to by było zbyt O P w takim pokoju. Trochę się zapatrzyłem, więc prawie mi zadał obrażenia.
Dobra. Teraz daję bomby nagle. Dzięki, gro. O, tu w Secret Roomu nie może być, tu w długim pokoju nie może być. Te, te, te kubki to wystarczy na te kolce włożyć i od razu ten pokój jest łatwiejszy. A to by się strasznie przydało. Ten trinket. Do tych dwóch itemów, które dostaliśmy na... Po- to jest bardzo irytujący pokój. Tak szczerze. To nie jest trudny pokój, ale na ten pokój zużyłbym kartę def, nie? Bo jest dość irytujący. Bo tych czaszek nie mogę zabić, co latają. A te kubki mają jeden H P. No może więcej. Dobra. To do sklepu i na walkę z bossem, no. Mm. No i mamy sklepik. cztery pięć volta nie opłaca się. Double active. Nie mam żadnego przedmiotu aktywnego, żeby go uruchomić. Można wysadzić maszynę, może da jakieś serca, da Dark Mama. O, dało. Ale nie, nie ma półtora jeszcze. Czuję, że jest droga do walki z bossem. Te czaszki są irytujące bardzo. Gdyby się jeszcze je dało zabić, to by było spoko. Wysadzę sobie te ogniska, bo może będą soulhearty z tego. Już jeden dropnął. Nie ma. Tu wysadzę tak. Okej. Na Secret Room to... Hmm. Sprawdźmy w tym miejscu, czy tu może być. Tu nie może być. A jeszcze się przejdźmy, czy bomba dropnie. Dzięki, że dajesz worek w tym miejscu. Gra. Dzięki za klucz. No, Secret Room tu nie może być, nie? Tu nie może. To wydaje mi się, że będzie w tym miejscu. Okej. Bomby. Akurat jak się wypsykałem z bomb, dzięki. A w sumie? To mogę na tej maszynie zagrać bombę. O. Zagrajmy jeszcze jedną.
Jak już na pieniądze nie wydamy na nic. O, idzie dało. Wejdźmy sobie do Curse Roomu. Zap, a co? Bombs are key. Luck up, shots. No w sumie dobre piguły się trafiły. No do Arcade Roomu nie ma co iść, więc idziemy na walkę z bossem. No i zobaczmy, czy uda mi się pokonać matkę. Powiem wam, że czasami mi się ciężko walczy z matką, bo nie, że jest jakoś trudna, ale jakoś tak niezbyt przewidywalna jest dla mnie jeszcze. No nie jest ciężka, nie oszukujmy się. Ale jakiegoś sprawdzonego sposobu nie mam, żeby ją zabić no, no hit. No, widzicie. Czasami jakaś noga walnie, a zaraz jakaś ręka mi wyskoczy, no i jest ciężko. Eye drops dało, a w tym Devil Roomie co da? Akurat taki tragiczny troszeczkę. Jakby mnie takie bomby zabiły, jakbym miał skończyć challenge, to bym się zdenerwował. No i odblokowaliśmy Tech pięć. Ten Tech pół właściwie. Tech zero pięć. Mamy jeszcze troszeczkę challenge'ów do odblokowania. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do następnego. Na razie i cześć.